Tak będziemy cofać się do niektórych pokładów, jednak tak uważam to za dosyć interesujące, że po prostu cały statek jest podzielony na stosowne pokłady, które są dosyć rozległe i właśnie tam będzie się toczyć akcja. To daje takie miłe poczucie konsystencji. Zatem tak, w następnej sesji zagrajmy... Wchodzę i nadeptuję na potwory. Czy deptam potwory, przepraszam. Za mój polski. Będziemy zabijać jeszcze więcej śmiesznych potworków. Zobaczymy, co ma do zaoferowania nam ta pani, której zabić nie mogę, gdyż Isaac ma w sobie uczucia ludzkie i po prostu nie może pociągnąć za spust. Oraz zobaczymy, cóż to za większą ilość gratów będę musiał poprzenosić i powtykać w różne części statku, by mógł on działać. To było LavosCore, trzymajcie się.